Na świecie. No na świecie jest niewesoło, nowy rok nie przyniósł wielkich zmian, ale mamy troszeczkę nowych analiz, trochę nowych informacji, jak miecz Damoklesa ciąży nad nami widmo wojny rosyjsko-ukraińskiej, ale wszystkie oznaki na niebie i ziemi okazuje się, że myśl geopolityczna rosyjska ostatnio strzela ślepakami. Tak stało się w przypadku Białorusi, z której przez Polskę do Niemiec miał przelać się strumień, masowy strumień emigrantów. Tak się nie stało. E, nie tylko Polska Straż Graniczna, Policja, wojsko i w tym wojska terytorialne stawiły czoła tej fali, ale również polska opinia publiczna okazała się myśleć zupełnie inaczej niż gdzieś tam na Kremlu, na Kremlu strategzy zakładali, że myśli. No, jak zwykle korzystali z materiałów, nieocenianych materiałów niemieckich, bo oni niby wiedzą lepiej, mają tutaj nawet wiceszefa wywiadu w randze ambasadora, no ale okazało się, że jednak nie wiedzą lepiej, ale to te, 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 te błędne analizy im się ciążą na nich jeszcze od czasów okupacji. Oni nigdy dobrze nie wiedzieli, o co chodzi, bo brak im narzędzi poznawczych. No ale jest co jest, no to straszenie Ukrainy rosyjskim wojskiem. No mówi się o tym, że sto tysięcy żołnierzy zgromadziło się przy granicy rosyjsko-ukraińskiej. Do tego dodajmy jeszcze siły białoruskie, które tutaj na pewno zaangażowane byłyby, ale pamiętajmy, o czym również pisał generał Skrzypczak, że sto tysięcy to jest za mało. To było w porządku, znaczy w porządku, no było to skuteczne w czasie pierwszej wojny ukraińsko-rosyjskiej, a później w czasie podczas zajęcia Krymu, ale nie jest skuteczne już teraz. Dlaczego? Już w czasie pierwszej wojny okazało się, że sympatie prorosyjskie nie są aż tak silne, jak się wydawało na Kremlu, a więc znowu błąd pewnego rodzaju diagnozy. I udało się oderwać od Ukrainy na fali tej prorosyjskości naprawdę no, w sumie niewielką ilość terytorium, biorąc pod uwagę e, obszar Ukrainy. Krym dotkliwe, oczywiście dotkliwy cios, no to baza marynarki wojennej, no jest to wyjście na świat, przez cieśniny oczywiście, ale przynajmniej na Morze Czarne i dalej. Natomiast w porównaniu powiedzmy z Donbasem i Ługańskiem to było takie bardziej spektakularne i na pewno bardziej bolesne. Od tego czasu jednak armia ukraińska zdecydowanie się zreformowała, jest armią o wiele silniejszą. Poza tym powolne i bolesne, ale jednak reformy zmierzające do tego, żeby ukrócić na Ukrainie łapownictwo, w pewnym zakresie powiodły. To znaczy, to jest taka moja myśl, że jeżeli nawet nie zostały absolutnie wykluczone z życia społecznego, zwłaszcza urzędniczego, to służby pilnują ukraińskie przynajmniej tego, żeby tych łapówek nie wręczał wywiad obcy. Że tutaj podejrzewam, że jest ten parasol ochronny i rosyjskiemu wywiadowi trudniej się korumpuje urzędników. Państwo ukraińskie, a przede wszystkim społeczeństwo ukraińskie, co myślę mocno zaniepokoiło Kreml, stało się antyrosyjskie. Również ci ludzie, którzy mieszkają w republikach donieckiej i ługańskiej, zaczynają pewnie spoglądać z pewnego rodzaju tęsknotą na za utraconą ojczyzną, ponieważ warunki bytu w tych zniszczonych wojną obszarach, które no, domagają się suwerenności, są o wiele gorsze niż w samej Ukrainie. Więc Rosjanie się przeliczyli. Drugie, co mnie zaskoczyło pozytywnie, to jednak reakcja Zachodu. Nie chodzi mi tutaj oczywiście o te wszystkie deklaracje, spotkania, które się między innymi dzisiaj, więc w poniedziałek dziesiątego stycznia odbywają, ale chodzi mi tutaj o e, uderzenie w miękkie podbrzusze Rosji, a więc wywołanie zamieszek w tym momencie w Kazachstanie, ale no jest to zmora Rosji. Są to terytoria czy obszary dzisiaj państwa niepodległe, kiedyś republiki, których nie udało się sowietyzować. One sobie jednak żyły swoim własnym rytmem. Islam dosyć dobrze podporządkowuje się władzy, a struktury klanowe dosyć łatwo znajdują swoje miejsce w strukturach partyjnych, więc to nie były klasyczne państwa sowieckie. Mówimy o trzech republikach, o, o trzech, no, czterech, mówimy o Kazachstanie, czy o miękkie, miękkie podbrzusze Rosji, tak? Czyli to islamskie podbrzusze Rosji, czy Związku Sowieckiego, a dzisiaj Rosji, to jest e, Tadżykistan, Uzbekistan i Kirgistan. E, no ale dalej będzie to również Turkmenistan, no i będzie to również Azerbejdżan, prawda, który ostatnio wygrał wojnę o Nagorny Karabach, odzyskując olbrzymie części swojego terytorium. Pozostawiając tą separatystyczną Armeńską Republikę pośrodku swojego terytorium, ale wygląda się, że to wygląda na to, że to tylko do czasu. Rosja poniosła druzgocącą klęskę, dlatego że Rosja wspierała w tej wojnie Armenię. Natomiast Azerbejdżan był wspierany przez Turcję i tu tworzy nam się ten cały obraz miękkiego podbrzusza. Dołóżmy do tego Czeczenię, która na razie się ugadała i rękami jednego z przywódców klanowych, czyli Kadyrowa, e, zapewnia bezpieczny byt swoim ludziom, bo tylko o to chodzi, czekając na pewno na sposobną okazję, żeby się spod tej kurateli wyrwać. Myślę, że Czeczeni uzyskali olbrzymie ustępstwa za to, żeby przestać się przynajmniej na razie burzyć. Mamy cały pas, który przez, idzie przez Syberię z południowego zachodu na północny wschód, ludów mówiących językami turańskimi, czyli tymi turkopodobnymi, tak to nazwijmy.
Więc tutaj upatrywałbym i w działalności również propagandowej i militarnej Ankary, która zresztą zgłosiła już swój, swoją chęć pomocy Kazachstanowi, niejako w, w kontrze do, do tego związku państw, do którego wchodzi właśnie Kirgistan, Armenia, Rosja, Białoruś, które to państwa mają w ramach, w przypadku jakichś zaburzeń wewnętrznych sobie wzajemnie wojskowo pomagać. A więc Rosja w kontrze stawia swoją propozycję pomocy, starając się wkroczyć na te tereny zarezerwowane do niedawna dla Rosji ze swoją propozycją wielkomocarstwową. Dodatkowym czynnikiem jeszcze, który sprawę mocno komplikuje, jest to, że te państwa, jeżeli państwo byście spojrzeli, te państwa, jeżeli państwo, przepraszam, jeżeli państwo spojrzelibyście na mapę starożytnego Dalekiego Wschodu i ich połączeń z Europą oraz na dzisiejszą mapę planowanych i już działających połączeń Chiny, Europa Zachodnia, to zauważycie, że właśnie przez te centra Bucharest, Samarkandę, tam przechodziły główne szlaki i będą przechodzić główne szlaki komunikacyjne. A więc niepokój na tej linii właśnie, czyli na, na tym szlaku, na tym jedwabnym szlaku może powodować pomruki dochodzące z Chin. A dodajmy jeszcze do tego, że na wschodzie Rosji, na południowym wschodzie te ludy mają też naturalną skłonność do handlowania z Chinami. Jest co prawda korytarz wakancki w Afganistanie. Nie wiem, czy Państwo zauważyli, ale Afganistan graniczy z Chinami. Tam również można ciągnąć i ciągnie się. Droga jest jakiś sznur dostaw, ale Afganistan póki co jest państwem niespokojnym, nieprzewidywalnym, a więc ta droga jest pod wielkim znakiem zapytania. No i jeszcze jedna taka uwaga, że jeżeli chodzi o Kazachstan, to on ma swoje też znaczy geograficzne części, olbrzymi kraj. Natomiast w Kazachstanie te zamieszki głównie dotyczyły Ałmaty. To jest na południu i tam mieszka głównie największa mniejszość rosyjsko, rosyjskojęzyczna, bądź wprost rosyjska. Dosyć, dosyć skomplikowany to świat, bo część tych ludzi, którzy mówią w języku rosyjskim jako pierwszym języku, popiera Kazachstan jako jego niepodległość, część nie. Natomiast no, jest jeszcze północ i zachód kraju. Zachód, gdzie są wszystkie bogactwa, i północ, gdzie jest stolica dzisiaj Nur-Sultan, na cześć Nur-Sultana Nazarbajewa. Kiedyś się to nazywało Astana, dzisiaj się nazywa Nur-Sultan. Więc tam jak gdyby słabsze były te, słabiej dochodziły te odgłosy niezadowolenia. Czy było to e, też czasami niewycelowane w mniejszość etniczną rosyjską, to znaczy, że Rosjanie byli stroną tego konfliktu, najprawdopodobniej wspierając władze kazachskie przeciw przeciw tym rebeliantom, takich nazwijmy, choć wśród nich byli również zwykli kryminaliści. No ale teraz muszą opowiedzieć się wobec tego kontyngentu, rosy-, głównie rosyjsko-białoruskiego, bo podejrzewam, że wojska z innych części byłych republik sowieckich są w mniejszości. Także skomplikowana sytuacja i mówię, że podejrzewam za tym ruch Zachodu, tak? No, że skoro wy tutaj na granicy, na wschodniej granicy Unii czy świata zachodniego, to my wam na południu świata, byłego świata sowieckiego. Także chyba panowie się przeblefowali, tak to wynika. Jeżeli rozpoczną wojnę z Ukrainą, będzie miało to fatalne konsekwencje. Chyba przelicytowali, żądając e, praktycznie opuszczenia przez NATO e, no, swoich e, terytoriów swoich członków, bo wycofanie się kontyngentu amerykańskiego oznaczałoby e, praktyczne, e, praktyczne wykluczenie Polski z NATO, bo oznaczałoby to e, zniesienie jakiejkolwiek gwarancji polskiej niepodległości ze strony tego sojusznika najważniejszego i no, no spoiwa NATO. Zostalibyśmy sami. To też ma swoje dobre strony. W takim razie póki co wygląda na to, że kupiliśmy jeszcze czas, a teraz tylko chodzi o to, żeby go rozsądnie wykorzystać, czego sobie Państwu i światu życzę. Wszystkiego dobrego jeszcze raz w nowym roku. Do zobaczenia, usłyszenia wkrótce.